Dzień dobry, w czwartek, godzina 8, równo 8 rano. Wszyscy się rozjechali, czyli Ewa i ja się pakuję, grzeję chwilę samochód. Co? No to do Gdańska do roboty na zlecenie jedno i być może w pewne miejsce podjadę do tej szkoły, która tam mi trzyma te pół etatu, porozmawiać z panią, jak to tam, jak to się ma sytuacja, jakby, czy albo trzymać dalej dla mnie, bo to od marca miałby być pół etatu na nocki, czy jednak współpracujemy w inny sposób, bo to jest, ta pani to jest kierownik administracyjny, jakby, no i ma wpływ na zlecenia również, które firmy zewnętrzne robią w tej szkole. Więc wiecie, no. Dobra, jest mróz, nie wiem, minus 2-3 stopnie. Sucho. O, proszę, nawet zaszroniony dach, sopelki małe wiszą. Także chłodnawo, chłodnawo. W domu ciepło oczywiście, bo się pali w kozie. Dobra, jadę.
I lobbystów.
Pana Frycza.
Obecny stan prawny i motywacyjny lekceważy regulację osobowych systemów informacyjnych w większości państw świata.
I nagram wam kawałeczek, który charakteryzuje w zupełności tą krainę Polin i tą kolonię, tak?
Nie jest to temat, który pasjonuje polityków, a nawet gdyby tak było, to lobbyści i tak nie dopuszczą do uchwalenia i zastosowania żadnego skutecznego.
200% zgadzam się z tym, co on powiedział.
Gdzie jest władza? Że na przykład siedzą polscy posłowie, no siedzą, prawda, ci polskojęzyczni posłowie i tam przychodzi jakaś niunia z jakiejś kancelarii prawnej od lobbysty i mówi punkt 7b, punkt 4a, punkt 4 głosujemy C, punkt 7 nie, punkt 8 głosujemy zwiększenie do 300. A tam poseł mówi tam, no ale proszę pani, bo tutaj, proszę pana, nie mamy czasu, punkt 7, tak, zanotowaliście do 300. Punkt 9 głosujemy tak warunkowo do 2030 roku. Do widzenia państwu. I to jest wszystko. Jeżeli ktoś się z tego wyłamie, wypada z gry. A to są ludzie, którzy nigdy nie widzieli większej gotówki, a nawet jak widzieli, to są niewolnicy gotówki. Ten taki fajny, którzy idąc do Sejmu nie przygotowali się nawet z podstawowych rzeczy.
No i wszystko w temacie, nic dodać, nic ująć. Niestety przykre to.
Ja tak myślałem, gdybym był posłem, prawda, szedł do Sejmu.
Jedyne co dobre to, że słońce świeci. Dojeżdżam już do zlecenia. Szaro-buro, ulica Spacerowa w Gdańsku. Każdy tutejszy wie, że tu są koreczki takie poranne, zjazdowe do Oliwy na przykład właśnie. O. Dobra, 15 minut przed czasem. Dzwonimy. Dzień dobry, hydraulik. Dzięki. Demontaż starej rury.
Silikonek. Uszczelka, która była tam w tej rurze zetkowej, jest dużo węższa niż teraz te standardy, bo to plastik jest sprzed 30 lat. Dlatego są problemy z dopasowaniem uszczelki w kielichu. Dobra, już nie filmowałem. Robota zrobiona, trochę trudniej było, ale co tam, zawsze silikon pomoże, nie? Do czego zmierzam jeszcze? Okazało się, że pan, który dzwonił do mnie, ostatecznie się ze mną porozumiał te 3 dni temu, czy 2 dni temu, miał taką przygodę z Fixly, bo ktoś zadzwonił do niego, czyli inaczej, duża firma klika na wszystkie zlecenia jak lecą i wysyła pracowników. Ci pracownicy często się spóźniają, nie są w terminie, nie wiedzą, o co chodzi, ble, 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 bo ponieważ oni osobiście nie dostają tych zgłoszeń z Fixly, tylko centrala jakaś, nie? Nawet ten pan powiedział tak dokładnie, oddzwaniał tam gdzieś, no i się okazało, że to centrala, nikt nic nie wie i tak dalej. Czyli wniosek. Duże firmy się w Fixly, nawet w drobne usługi. Także tak to wygląda w tymże świecie. No i tyle. Dlatego trudno się przebić, jakby zgłaszając się. Oni mają budżet, wiecie, duży, jakby, a my, drobni wykonawcy, mamy budżety małe, określone. Bo zapłacić za punkty, wiecie, 900 zł, 1000 zł jest najwięcej, później 700, później 500. 500 to jest tak rozsądnie, ma się punktów 300 i można je wydać. Także to nie jest tak. Dziennie się traci, nie wiem, jak się aplikuje często, to około 20-30 punktów idzie w powietrze w ogóle, nie? I nic z tego nie ma. Więc no, można mieć pecha i przez 2 tygodnie nic nie złapać jakby żadnego zlecenia, a wydać 500 zł. No i tak to właśnie wygląda. Także duże firmy nawet tu się wpierdzielają. Spadać. Zobaczcie, gdzie jestem. Galeria Zaspa, czyli na Gdańsku Zaspę. Idę po mięcho. Wołowina mielona, kabanosy, kefir. Dobra, lecimy w samochodzie. Odkaziłem rączki po robocie. Takim środkiem. No dobra, jemy, panie. Jest tu warsztat pracy od razu ze mną. Gdańsk Zaspa. No, zaraz jadę do Gdyni, bo co tam, syna muszę ze szkoły odebrać.
No dobra, w czasie śniadania złowiłem kolejne zlecenie w Gdyni za drobne, ale wiecie, nie stracę tego czasu w oczekiwaniu na syna, którego mam ze szkoły odebrać. Także spoko. Akurat fajnie, bo jest czas w miarę. No nie to aż taki. Dobra, jadę. Kabanowski kończę i jadę do roboty dalej, bo być może materiał trzeba będzie kupić. No, pozdrawiam. W przemieszczaniu się na drugą robotę. Słyszeliście na pewno, że Biden, który odszedł niedawno z prezydentury, ułaskawił kilkanaście tam osób. Między innymi dr Fauci. Fauci był odpowiedzialny za wprowadzenie pandemii i rozdmuchanie jej na cały świat jakby, tak? Został prewencyjnie uniewinniony przez Bidena. Nadmienię również, że pan Niedzielski, niejaki główny depopulator tutaj w tej kolonii, wyznaczony przez tam globalistów na ten teren, chwalił się na Twitterze tamtejszym, czyli Xie teraz, screenami z korespondencji z doktorem Faucim. No, czyli mieli ze sobą kontakt, z tym, że doktor Fauci jest uniewinniony od potencjalnych zarzutów, bo jeszcze nic mu nikt nie zarzucił. Połączcie kropki. Wszyscy ci widzowie, którzy mają zamiar się właśnie odsubskrybować i wyprzeć tą wiedzę tajemną, żeby nie, tego nie ma. Powiem wam tak, daliście się oszukać i jeszcze dalej, cały czas dalej wyzywacie mnie i takich jak ja, ludzi odważnych, za szurów i jakieś foliowe czapeczki. No to teraz foliowe czapeczki, przeproście. <laughs> Nie? Wiem, że znowu się odsubskrybuje kilka osób, ale trudno, muszę to powiedzieć. Więc obserwujcie doktora Fauciego w Stanach Zjednoczonych, bo nasze media, przepraszam, jakie nasze, globalistyczne media, które są w Polsce, TVN jest zagrożony zakupem przez Fox News, sprzyjające telewizja Trumpowi jakby nie było. I co wtedy? Aż się oplułem. I co wtedy powiecie? Jak będziecie mieli papkę podawaną z kolei od Fox News, nie? Bo to też papka. Trzeba w myślenie włączyć niezależne i nie dać się manipulować. Także pandemia miała miejsce i chyba już wszyscy o tym mówią, nawet te media papkowe, że tak powiem. Tylko niektórzy jeszcze nie chcą tego słyszeć, wiedzieć, wypierają i żyją w swojej bańce informacyjnej. No sorry. Także Słyszę w komentarzach, że przepraszacie mnie za wyzywanie, zatrzymywanie pośrednio. Byłem zatrzymany, bo protestowałem przeciwko tej głupocie pandemicznej, tak? No, a oprócz tego jadę naprawić spłuczkę. I tyle. Spłuczkę, spłuczkę. A, i oczywiście i zaś inna informacja, jakby ktoś chciał współpracować ze mną. Jakaś hurtownia, jakiś producent materiałów hydraulicznych, materiałów, akcesoriów, <clears throat> armatury, czy jak tam zwał, to poproszę pisać do mnie na maila, dzwonić, chociaż numeru nie ma nigdzie. Dzwonić, pisać na maila domeknatrudneczasy@gmail.com na przykład i składać propozycję. Rozpatrzę, jak będę miał czas między naprawami i udrażnianiem i wymianami kibli, baterii <laughs> i tak dalej, nie? Także się nagadałem, widzicie, od polityki doktora Fauciego po współpracę. Oczywiście osoby decydujące o współpracach i marketingu w firmach, jeżeli były po tamtej stronie pandemii, no to na pewno nawiążą współpracę. Normalnie sam sobie strzelam w kolano, kurwa. No ale życie, nie? Także liczę na normalność, przyznanie się do błędu. Każdy błądzi. I ten teges. No i proszę o kontakt ewentualny, nie? No, dojeżdżam do Gdyni. Jestem w Gdyni. Gdynia Redłowo, Gdynia Orłowo, Gdynia Śródmieście zaraz. I tam zasuwamy na Świętojańskiej do lokalu po spłuczka taka, wiecie, plastikowa, jeszcze Dolnopług, to takie lata tam 80, 90, 90 początek. Normalnie nie wiem, co tam będzie do naprawy, raczej do wymiany to wszystko, ale zgłosiłem się jedząc kabanosy. No. W Gdańsku Zaspie, na Gdańsku Zaspie. <laughs> Po robocie tej pierwszej, nie? Widzieliście z tym kiblem tam. Dobra, to tyle na razie. Nie wiem, gdzie to oglądacie, bo wrzucam tu, tu i tu. Także na TikToku mam dwa konta, Domek na trudne czasy, taka nazwa. Hydrauliczny Domek, drugi kanał tak się nazywa, Hydrauliczny Domek, tam właściwie tylko pracę pokazuję, te swoje tam rzeźbienie. Domek na trudne czasy to taki kanał o wszystkim, o życiu ogólnie i o mieszkaniu w domku na trudne czasy przy lesie, w lesie prawie. I kanał na YouTubie Domek na trudne czasy również, tak?
Także zapraszam do współpracy. Teraz tak wyczaiłem, bo było kolejne zgłoszenie na Fixly, normalnie jak Uber. I po drodze. I widzę, że jedna z firm cały czas klika wszystko, co się rusza. Wszystko. Oni jak tylko zgłoszenie klik, zgłoszenie klik. I to są ci ludzie, którzy ktoś tam sobie klika, siedząc gdzieś tam, a ci, co jeżdżą naprawiać te usterki, no to są jakieś takie mobilne hydrauliki. Także to jest firma, co najmniej, nie wiem, dwu-, trzyosobowa firma, organizacja jakaś, tak? Która w ten sposób zarabia. No i co? Niszczymy ich ceną. Dumpingową ceną będziemy ich niszczyć. Jeżeli ich jest dwóch, trzech, to nie dadzą rady za małe pieniądze robić, bo się wkurzą, bo to jednak jest, wiecie, praca taka, dużo jazdy, dużo umawiania się, no i jeszcze sama robota, także za drobne im się nie będzie opłacać, jak ich jest więcej niż dwóch albo dwóch, bo to nawet dwóch to się nie opłaca, jednemu to ledwo się opłaca, tak jak mi na przykład, nie? Także powalczymy sobie z nimi, ja wam pokażę, jak wygląda ta ikonka z tych zgłaszających się, bo to są ikony takie. I ta ikona w każdym zgłoszeniu jest hydraulicznym na pewno, bo w innych ja się nie zgłaszam, więc nie widzę. Być może trzaskają wszystko i wszędzie, nie? Także taka walka. Ja nie mówię, że to jest źle, ale no psuje to rynek jakby, tak? Psuje to rynek, bo jeżeli te osoby, które tam są, przejdą kiedyś na taką swoją działalność w sensie indywidualną, no to będą się wkurzać, że ktoś tam sobie klika, siedząc w ciepłym przy biureczku, i przekazuje te zlecenia, bo my nie mamy możliwości pojedynczo, wiecie, jak pracujemy, ponieważ kierujemy, jest ruch na drogach, jest rozmowa z klientem, jest wykonywanie roboty, wtedy nie ma szans odbierać tam kolejnych zgłoszeń, nie? A ten ktoś tam trzaska byle jak, później są, wiecie, no, opinie niekoniecznie dobre, bo tam 4,8 średnią ma ta firma, 4,7 miała, 4,8 wskoczyła, więc no, więc to ma konsekwencje swoje i myślę, że nie wytrzymają na długo tego. Długo, długo po prostu, nie wytrzymają tego, takiej konkurencji z pojedynczymi osobami. Tak to wygląda.
Tu dzwon. To naprawiłem, a to nie działa. Świętojańska Gdynia. Sytuacja wymian, do wymiany cały kibelek na poniedziałek ustaliłem z właścicielami knajpy, więc fajna robota, a teraz skasowałem drobne za samo przybycie i doradztwo.